Postanowiłem zrobić sobie wycieczkę wzdłuż jeszcze nieoddanej autostrady A cztery odcinka Rzeszów-Dębica. Tu widać ten odcineczek, a ja sobie będę jechał drogą serwisową wzdłuż tej autostrady i proszę podziwiać, jak jest wspaniale. Tam po lewej widać tak pięknie wykonaną autostradę, a tu mamy piękną serwisóweczkę, którą można się wybrać rowerkiem na spacerek, można także pieszo sobie przejść. Wokół jest dużo zieleni, naprawdę piękne krajobrazy. Także jest bardzo cool. Na wałach autostrady widać rośnie już traweczka się zakorzeniła. Jest zielono, chociaż teraz panuje wielka susza. Kiedyś, może już w niedługim czasie będą wtedy pomykały samochody w bardzo szybkim tempie, a teraz na razie to jest puste, a ja sobie jadę wzdłuż tej autostrady i delektuję się, podziwiam piękne, piękne widoki, jakie tutaj jest bardzo pięknie. Tu będziemy musieć się zatrzymać, bo mamy znak stop. Tam droga przechodzi znowu do następnej wioseczki. Może skręcimy, zobaczymy, co tutaj właśnie się dzieje. Skręciłem tak i może teraz pojedziemy południową stroną tej autostrady. Oczywiście pojedziemy. Tam jadą ludzie. A ja sobie chyba zakręcę, bo tamta była lepsza dróżka. Oczywiście. I będziemy jechać drugą, w drugą stronę. Będziemy wracać w kierunku Rzeszowa. O, widać, tu jeszcze leży jakaś kosteczka, jeszcze prace kosmetyczne jakieś będą tutaj wykonywane. Piękny stawek po prawej stronie, proszę Państwa, popatrzeć, jak tu jest pięknie. O, tam widać rybki skaczące, żabki. No jest, proszę Państwa, przepięknie. Autostrada przebiega naprawdę przez malownicze tereny. Tylko jest troszkę dużo ekranów i gdy będziemy jechać tą autostradą, to nie będziemy mogli wszystkiego tych pięknych naszych polskich, a zwłaszcza podkarpackich terenów podziwiać. O, i tu znowu jest jakieś rozwidlenie dróżek, a my sobie pojedziemy tutaj w lewo, proszę Państwa, jest znak stop, musimy się zatrzymać bezwzględnie, tak, i ruszamy i jedziemy, i jedziemy i dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłej przejażdżki.